Witam, dziś jak skonfigurować serwer DNS na Linux opensuse 15.4. Zaczynajmy. Włączamy YaST. Przechodzimy do System, wybieramy Network Settings. Przechodzimy do Global Options, musimy mieć Wicket Service. Przechodzimy na Overview i edytujemy naszą kartę sieciową. Zgodnie z naszymi wymaganiami wpisujemy adres IP oraz maskę lub wybieramy DHCP. Pamiętajmy również o wpisaniu hostname auto z wielkich liter i klikamy Next. W zakładce Hostname DNS wpisujemy IP naszego serwera. W zakładce Routing możemy dodać adres naszej bramy, czyli routera. Wpisujemy IP oraz wybieramy kartę, której ma się to dotyczyć. Aby zapisać, klikamy OK. Aby wyjść z YaSTA, klikamy Quit, wpisując polecenie IP, a możemy sprawdzić adres IP naszej karty. Teraz, aby skonfigurować serwer DNS, odpalamy YaST, Network Services i DNS Server. Usuwamy nasze IP z forwarder list, następnie Next. Teraz w polu example.com możemy wpisać nazwę mnemoniczną według naszego upodobania i klikamy Add, a następnie Next. Tutaj otwieramy port w firewallu i zmieniamy na Start oraz Start on Boot i dajemy Finish. Znowu otwieramy DNS Server. DNS Zones. Wybieramy naszą strefę i dajemy Edit. Przechodzimy do Records. Tutaj wpisujemy najpierw www i w wartości IP naszego serwera i dajemy Add. Teraz wpisujemy nazwę strefy, jaką wybraliśmy zamiast example.com i na końcu dopisujemy kropkę w wartości znowu IP naszego serwera i dajemy Add. Teraz możemy dodać alias dla naszej strony, na przykład extra, zmieniamy typ z A na CNAME, w wartości wpisujemy pełną nazwę mnemoniczną, czyli na przykład www.example.com, dajemy add i OK.
Teraz dodajmy strefę wyszukiwania wstecznego dla naszej strefy. Aby to zrobić, musimy użyć naszego adresu IP i maski. Jeżeli nasze IP to 192.168.0.1 i maska 24-bitowa, to wpisujemy 0.168.192.inaddr.arpa i klikamy Add i OK. Znowu włączamy DNS serwer, DNS Zones i wybieramy strefę, którą przed chwilą dodaliśmy. Klikamy Edit, zaznaczamy Automatically Generate Records from Zone i następnie klikamy OK. Znowu klikamy OK. I teraz Quit. Aby sprawdzić działanie DNS, a wpisujemy NS Lookup i IP naszego serwera. Jak widać, działa, teraz możemy to samo sprawdzić dla w.example.com, extra.example.com oraz example.com. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne odcinki i do zobaczenia. Głos wygenerowany przez AI.